Wyrażam ogromną wdzięczność za to, że mogliśmy być w tym roku organizatorem czy gospodarzem dożynek wojewódzkich. Jako że przyszło mi w udziale przemawiać na samym końcu jako gospodarzowi, mogę tylko powiedzieć, że przyłączam się do tych wszystkich wcześniejszych wystąpień, które w sposób taki bardzo dostojny mówiły o wdzięczności dla pracy rolników, sadowników, pszczelarzy, hodowców, dla tych wszystkich, którzy zajmują się rolnictwem. Moi drodzy, to rzeczywiście wspaniała sprawa, że tutaj w Tucholi dzisiaj udało nam się stworzyć wspólnotę dziękczynienia. Oby naszej Najjaśniejszej Rzeczpospolitej udało się tworzyć taką wspólnotę i może takim przekazem się do wszystkich zwrócimy tutaj z Tucholi, żeby tak jak rolnictwo, jak wieś jest, tworzy wspólnotę, żeby nasz cały naród był taki zjednoczony. Proszę Państwa, ubolewam z tego powodu, że w trochę innych okolicznościach dzisiaj przeżywamy to święto, jako że te obostrzenia epidemiologiczne powodują, że nie może być tutaj nas więcej, że nie możemy pokazać, zaprezentować Państwu naszego bogactwa, naszego dziedzictwa. Ale pozwólcie Państwo, że na sam koniec przekażę Państwu takie zawołanie, którym występujemy do tych wszystkich, których chcielibyśmy gościć w Tucholi. Przyjeżdżajcie, las was powita, ludzie ugoszczą. Tutaj w Tucholi jest bardzo dużo i w Borach Tucholskich przestrzeni życiowej. Turystyka krajowa przeżywa swoisty renesans, więc wszystkich Państwa, którzy nie mogli być dzisiaj tutaj z nami, uczestniczyć w tym święcie, bardzo serdecznie zapraszam w Bory Tucholskie. Dziękuję.